I'm killing life like a one-way ticket to hell. I'm on a high going down, down, down. I wanna wipe that sad, sad feeling away. Down, down, down. I'm killing life like a one-way ticket to hell. I'm on a high going down, down, down.
Siemano, z tej strony Pogri, a to trzeci odcinek serii Zagrajmy FIFA w 3 minuty. Dzisiaj gramy składem z Bundesligi. Szukajmy przeciwnika znalezionego, nazywa się Mafia Pojna. Ciekawe, jaki będzie miał skład. Brazil. No to pewnie brazylijski. O ja, mocny skład brazylijski. Willian, Hulk i Neymar. Plus jeszcze na SP Oscar? To chyba nie za dobrze. Dobra. No to przejdźmy do skrótu meczu. Pierwsza akcja przeciwnika, Ramirez przy piłce. No już wam powiem, że stracę gola, ponieważ byłem zawołany. No i jak wróciłem, już widniał na tabeli wynik 1-0. Hulk strzelcem gola. Tak swoją drogą, fajna akcja. <laughs> Tylko mnie nie było, już takiego błędu nie zrobię. A kiedyś musi być pierwszy i ostatni raz. Przejdźmy do następnej akcji. Przy piłce Oskar, Oskar strzela, wybicie. Przyjmuje Paulinho, podanie do Williana, Willian i 2-0. Ja nie mogę. 16 minuta, 2-0. No słabo. Ale jeszcze był rykoszet, jak można było zauważyć, od Santany. A tych tak to mi nic nie robi, bo to był mój błąd. Mój i wyłącznie tylko mój błąd. Myślę, że przynajmniej remis wyciągniemy z tego meczu. Następna akcja. Lewandowski przy piłce. Lewandowski biegnie po skrzydle, wrzutka i Błaszczykowski gol. 2-1. No, remis może być. Jeżeli strzelimy jeszcze gola. A to naprawdę bardzo blisko. Dobrze, no to przejdźmy do następnej akcji. Santana podanie do Gustavo. Gündogan. Lewandowski, no strzel! No strzelaj! No Gündogan dobij! No co? Jak ja tego nie wykorzystałem? No nie! Kolejna akcja. Neymar przy piłce, Neymar. Dribbling, Neymar, przejęcie piłki, Alaba, podanie do Aubameyanga, Aubameyang biegnie. Strata piłki, przejmuje Reus, Reus podaje do Lewandowskiego, Lewandowski podaje do Aubameyanga, Aubameyang co zrobi? Poda do Błaszczykowskiego, Błaszczykowski biegnie po skrzydle, strzał i gol! 2-2 w 44 minucie. Dwa gole i z tego wszystkie Jakuba Błaszczykowskiego. No, naprawdę zarąbisty mecz tego zawodnika. Myślę, że nawet wygraną możemy z tego meczu wyciągnąć. Po pierwszej połowie wynik 2-2. Do naszej drużyny strzelał tylko i wyłącznie dwukrotnie Jakub Błaszczykowski. No to przejdźmy dalej. Co to było za przyjęcie? Normalnie jak No tak, fajnie, wyszedłem bramkarzem. No i daję Marszela gola. Co? Ja nie mogę. Teraz będzie ciężko, 3-2. To ja. Fu. Boateng, podanie do Reusa, Reus. Gündogan i gol! 88 minuta, 89 minuta i wynik 3-3. Ilkay Gündogan strzelcem gola. No, 89, może się pokusimy o wygraną. Paulinho przy piłce, Thiago Silva, Thiago Silva podanie do Oscara, Oscar do Neymara, Neymar łapie nasz bramkarz, ale podanie do Gündogana, Gündogan do Lewandowskiego, Lewandowski do Aubameyanga, Aubameyang podanie do Reusa, Reus ze skrzydła na Aubameyanga, Aubameyang podanie do Reusa, Reus podanie do Lewandowskiego i gol! W 10 minucie wygrywamy wynikiem 4-3. Robert Lewandowski. Oby ten wynik nie zmienił się już do końca tego meczu. Ale odrobiliśmy straty w końcówce. Wow. No i wygraliśmy. Trochę szczęściem, ale wygraliśmy. Siema, z tej strony mój Laspori.